Kładziemy się na plecach. Możesz położyć poduszkę pod głowę, jeśli jest to dla Ciebie wygodne. Dłonią wyciągnij pośladki w stronę pięt. Barki leżą luźno. I teraz z tej pozycji, jeszcze może bez piłki, wykonaj wyprost w stawie kolanowym prawej nogi, ale utrzymując stabilną pozycję Twojej miednicy, czyli jak unosisz, to nie przechyla się miednica w żadną ze stron, ok? Czyli unosimy i nie pogłębiamy lordozy lędźwiowej, zobacz, nie pogłębiasz lordozy, żeby wyprostować kolano, tylko miednica w pozycji neutralnej i teraz prostujesz kolano, Ty czujesz, jak angażują się mięśnie brzucha i wracasz. I druga strona. I wracasz. Czyli to nie jest taki zwykły wyprost nogi, ale zaangażowanie w tym ćwiczeniu mięśni brzucha. I jeszcze raz. Weź do ręki piłkę. Unieś dłonie w stronę sufitu i unosząc prawe kolano ściskasz piłkę. I wróć. Pamiętaj, że w momencie, kiedy ściskasz piłkę, nie wypychasz brzucha do piłki, tylko delikatnie ten brzuch oddala się od piłki. Super.